O, jest fajniejsza strzelba.
Tak.
Jakiś melee weapon.
Nie, jeszcze nie mam, czekajcie chwilę.
I nie ruszać drzwi na razie.
Mnie jeszcze nie ma, no.
Tutaj opowiadam z shotgunem chyba.
Sorry, nie
Co?
Albo z kałachem, shotgun albo kałach.
Jaka łacha biorę.
Nie wiem, ja preferuję shotguna w tej grze zawsze.
Shotgun.
Kto się na mnie pcha? Kto się na mnie pcha? O Boże, to jest ten supermarket.
O, znowu jesteś babą.
No leci, leci na mnie, nie?
Tak. Supermarket, a może centrum handlowe.
A ty jesteś czarnuchem grubym.
Dobra. Gotowi, Tomek?
<laughs> Ha, ha, ha.
Tak, idziemy.
Wszyscy?
Idziemy, może niekonwencjonalnie, oni pomyślą, że idziemy w prawo, idziemy w lewo. Idziemy prosto, tędy, tędy.
W lewo.
Okej.
Tędy nikt nie idzie. Hunter.
Okay. Wiem, widzę.
I do schodów.
Do schodów, dobra. Idę za Maćkiem. Wszyscy są?
Za moją ładną dupką. Ja już jestem przy schodach, wchodzę na górę.
Beata, idziesz?
Okej.
Beata, jesteś przy schody?
Zażygał mnie.
Schody.
Dobra.
Góra, idź na górę.
Zażygał mnie gdzieś. Nie widzę nic.
Ja osłaniam schody w jedną stronę. Charger.
Charger, uwaga!
Bije mnie, bije mnie, bije mnie.
Tam.
Dobra.
Do przodu, do przodu.
Do przodu, chodźcie tu.
No to prowadź.
Tak, idę się szybko.
To prowadzi.
To nie ma co się...
Do przodu, czekaj, chwilę się tylko.
<laughs>
Dawajcie, pomóżcie.
Przez tą bramę.
Dobra.
Już, Tomek?
Biegną następne.
All right, weapons.
Gdzie bronie?
Tak!
Co? Weźcie mi pomóżcie, bo nie mogę się od nich...
Zabijcie to, zabijcie to!
Ej, weźcie mnie, bo nie mogę się uwolnić od nich.
Zabijcie te trasze, no.
Leci tank, lota.
Tędy, tędy. Dobrze, na dół.
Olejcie spiterkę. Fuck, zażygał mnie, proszę.
Tak. Mnie też.
Raz, raz do przodu, raz do przodu.
Charger chyba obok mnie biegł. Na dół?
Czyli na dół.
A przeżyje, ten przeżyje.
Na dół, na dół.
Mam Mołotowa.
Ja nic nie widzę. Gdzie jesteście?
Dobra.
Wy walczycie?
Fuck, spadłem.
Uciekać?
Do przodu, uciekaj, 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 do przodu.
Pali się. Jockey też się podpalił, świetnie.
Maciek, czekaj.
Co?
Dobra, do przodu, idziemy razem.
Tank jest na górę. Tank idzie na górę, dobrze.
Fuck,
Idziemy razem.
Pomagę.
Tomek, czekaj, bo mnie otoczyły.
No kurna!
Dobra, lecimy.
Peter.
Tak.
Hunter.
Ty, Beata, na górze zostałaś.
Hunter na mnie. Hunter na mnie.
Tak.
Spiterka za nami.
Przodu.
Nie mogę, jestem otoczony przez zombiaki.
Przód.
Tank się pali.
Dobra, jestem wolny.
Oni polecieli do przodu.
Biegnie do was.
On nie przeżyje już. Na prawo od razu.
Ej, leżę sobie.
To wiemy!
Oj, oj.
Fajnie.
Tomek, wchodzę w dziurę.
Dobra, boomer tu wybuchł, okej.
Chodź, chodź, chodź.
Wszedłem do tego pokoju po prawej i mam pipe'a.
Cud.
Czyli mam tak sobie umierać?
Mam mołotowa.
Dokładnie tak.
Aha, spoko.
Gdzie jesteś? Poszedłeś do przodu?
Cud, tak.
Czekaj na mnie chwilę. Mam mołotowa.
There's a hunter out there.
Okay. Będę patrzył na Maćkowe plecy. Maciek? Nie, nie, nie zostawaj tak, nie zostawaj tak. Tomek, uważaj, Hunter go ma.
Dobra, złapał mnie.
Wiesz?
Kurwa.
Nie, już leżę.
Hunterem dostał, no Tomek, nie słyszałeś?
O, idziesz, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko.
Nie, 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 bez sensu, bez sensu.
Nie żyję.
Bez sensu.
Szkoda, że nie poczekałeś, jak ja wszedłem do tamtego pokoju.
No. Połowa chociaż?
Mówiłem, że mam mołotowa.
No wy połowę. No i to mogłeś rzucić mołotow w plecy, wiesz?
Znaczy, no...
No.
Liczyłem, że Tomek jest gdzieś w pobliżu. I liczyłem na lepszą okazję wykorzystania tego mołotowa. Dobra, jaki plan?
Ja żygnę na schody.
Schody.
Oni muszą teraz...
Wcześniej nie ma... Muszą iść schodami.
No, spróbuję schodami.
Ojejku, jaki uroczy kaszelek.
Ale...
To było takie teatralne kaszlnięcie, tak?
<laughs>
<laughs>
No ej!
Dobra, gdzie stajemy?
Boomerem musisz na nich wyskoczyć jakoś. Ale najpierw Kżyh skacze, Beata dopiero ty potem po nim skakujesz. Bo to nie ma sensu. Nie rozmijesz tego.
Poki.
A.
Tylko
Krzysio jest jockeyem, tak?
Poki.
bronią się da. Tak.
Jak się skacze hunterem?
Beata też... Kontrol i lewy.
Kontrol, tak.
Control i lewy.
Aha.
Zresp się już. Zresp się już.
Dobra, ja też się respię.
Bata, zresp się.
Co? Już.
O. Czekam, aż Maciek skoczy. Na schody.
Maciek, ja nie skaczę.
Nie, znaczy nie skacze pierwszy. Skacze pierwszy Beata albo Kżyh.
A kto?
Albo Beata i Kżyh najlepiej.
Tylko pamiętaj, Beata, żeby skakać ten...
Bata, chodź tu. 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 O tym jestem.
Nie, idź ode mnie, ty!
O tym skaczącym.
No wiem.
Czekaj, odwrócę ich uwagę.
Dobra.
Dobra, oni już wchodzą.
Tak.
Fuck, trafił mnie, no, Kuba.
Aaaa!
Coś nam nie wyszło.
No.
Powinniście troszkę bliżej podejść do nich od razu.
Jak bliżej? No ja blisko podszedłem, bo skoczyłem.
Na schodach atakować.
To?
Na schodach powinniście atakować od razu. Ale nieważne.
Hunter. Mogę skoczyć na tego z tyłu.
Oni tam stoją?
Skoczony na tego z tyłu. A.
Dobra.
Gdzie ten tank?
Tak będzie zaraz dopiero. U nas trochę później pewnie będzie. Na razie.
Fuck!
Ładnie, ktoś trafisz nie.
Jacy farciarze, trzech minąłem!
<laughs>
Zabita. Znaczy oni mnie trzy minęli we trzech. No to im pójdzie.
Nie wiem, czy teraz się da skakać? Nie.
Kiedy tank? Ktoś się healuje już.
No, reszcie koło Beaty.
Nie, to nie widzę.
Ja jestem zaraz. Dobra, jestem jockeyem.
Niech zejdą na dół, niech zejdą na dół.
Da na dół? A może tu na schodach?
Tak, tam jest Beata. Tam jest Beata, niech zejdą na dół, niech... Ja tak proszę. No, idziemy, idziemy, mamy tanka.
Kurwa, zjebałem. Toczę na nich. To jest tankiem.
Ja!
Leją. To jest tankiem.
Jak pofrunął.
Jokeju i tego, co jest... A, sam, już nieważne.
<laughs> Jak kogoś złapałem.
Dobrze, źle idzie ktoś.
Jak Kubę złapałem w rogu. <laughs> Nie kasujcie mi go.
LOL.
Jeszcze go zażygał.
Gdzie on był?
W rogu go złapałem.
Kurwa, gin.
<laughs> Jej. No, jeszcze Mariusza klepie. Hehehehehehe.
No nie.
O. Jest okej.
Nie wybuchł, nie.
Kubunia ile jako tank nawklepywał.
Bo powaliło.
To co, już połowa za nami, tak?
O.
Końcówka już chyba.
Dopiero połowa.
Czwarta i piąta została. Może to już ostatnia, czekaj.
O, mi się wydaje.
Chyba ostatnia, no.
Ściekiera jest! I spas!
Chyba ostatnia.
Boże, jestem w domu.
Czekajcie chwilkę.
To jak zobaczę ostatnią mapę, tak, to jest ostatnia.
No, Bastion.
To z benzyną, tak?
Tak.
Tak.
Boże, przecież tego się nie da przejść.
Jak to nie?
Nie da.
To jest jedna z najlepszych mapek.
Idziemy wszyscy razem, czekajcie.
Czekajcie, kto podniósł?
<laughs> Pata jak zwykle.
Ja.
Toż to nie ja! No.
<laughs> Toż to nie ja!
Co?
Dobra, idziemy?
No bo mnie wkurzasz.
Dobra, idziemy.
Ciągle na mnie.
<laughs> To też z przyzwyczajenia. Jak to prowadzi?
Sprawdzamy?
Spadaj.
Na mnie, charger.
Dek.
Już leję go.
Żokej z przodu.
Tak.
Ciągnęliście Chargera?
Uwaga, smoker w środku, tam w kiblu. Charger zdjęty.
Dobrze, czekaj. Dobra.
Szukajmy kible, jak już mamy.
To przeszukujcie.
One na pewno.
Kto tam kto biegnie? Beata, wróć. Hej, Beata! Gdzieś Witch chyba słyszę. Cofnij, stań przy tych drzwiach, oni tam sprawdzają.
Nic nie ma.
I czekaj jeszcze na jednego.
Dobra, do przodu, do przodu, do przodu, od razu.
Dobra.
Do windy.
Jest switch.
Witch gdzieś jest. Może da radę ją wysnajpić jakoś.
Do windy.
Wątpię. Boomer będzie od razu.
Na górze ktoś został.
Boomer będzie od...
Nie, ktoś żygnął. Boomer żygnął.
A?
No.
Tak, Jockey, lewa strona.
A da się go zabić?
Ja stoję przy drzwiach, żeby w razie
Tak, da się.
O, no dobrze, tutaj tym czarnym się ukryj.
czego. Ja jestem czarnym? A no tak, ja jestem czarnym, nabita.
Tak, jesteś czarny.
Peter, Peter! Dobra, na
Ej, ale tego
Tu może
szczęście nie żyje.
nie da się przejść.
być witch od razu.
Oj, da się przejść! Ty jesteś taki kiepski.
Wyłączcie latarki.
Boomer?
O kurwa. Nie, nie strzelać, nie strzelać.
Ja <gasps> Witch jest na...
Dobra, czekamy tu.
Ciągnie mnie Witch! Ja jestem zabity, Jockey mnie dorwał na zewnątrz. I przestraszyła się mnie Witch.
Dobra.
Dobra, ja jestem martwy, Witch mnie zabiła.
Dobra.
Tutaj może być Lefi.
Ona była na wprost windy, dosłownie. Idealnie przy wejściu windy.
Gdzie jest Tomek? Dobra, wszyscy jesteśmy tu.
Przy amo.
Jest Defi? Hunter?
Nie widzę.
Tomek? Zostańmy
Na kim ja jestem?
Gdzie?
Ja jestem na Beacie, jakby co.
blisko siebie.
Dobra, idziemy po te kanistry, szybko.
Beata, idź za dziewczyną.
Hunter!
Czekaj, czekaj, gdzie jest ten Krzysiek, gdzie jest?
Ura.
Na dół, na górę.
Idziecie, idziecie, idziecie.
Zostawcie ją.
Tam są dwa.
Jakoś dźwięk mi gry wyłączyło. O, dobra, słyszę. A, bo po prostu się cicho zrobiło.
Dobra.
Wezmę.
Uwaga, zombiak na wprost. Zombiaki biegną. <laughs> Jak śmiesznie Krzysio strzela
Tutaj dół. Rzućcie to.
Skaczesz.
pod kątem.
Rzućcie to, weźmy jeszcze tamte.
Hunter... Nie, to nie Hunter.
Tylko rozłóżcie je, żeby nie było w jednym miejscu.
Dobra, lecicie.
Plecy.
Jockey, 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 jockey. Boomer. Boomer. Zabijcie go, dobra.
Oj, boomera to nie widziałem.
Wszyscy was zażygał.
Obrzygał mnie, stoję w rogu.
Chodźcie po żygi, ej.
Idę. Gdzie?
Co tu były?
Wow, uwaga. Smoker, smoker kogoś złapał.
A nie. Dobra.
A.
Beata, uważaj na zombiaki. Czy Beata została w tyle.
Tutaj żygi są.
No ej, a gdzie wy jesteście?
Co?
Wzięliście kanistry?
Biegnij do przodu, w tą chmurę biegnij. <laughs> Kto strzelił w kanister?
Tomek, czy Hunter na mnie, Hunter na mnie, na drodze byłem.
I w ogniu, wow.
Na drodze, na drodze. Dzięki.
No przecież go zdjąłem.
Beatę ratowałem.
Kurde, muszę się hilnąć.
Ej, ale co z tymi
Chyluł się.
Czekajcie.
Szybko.
kanistrami?
I zrobimy to inaczej, chodźcie za mną.
Beata, dobra jesteś.
Kto się ma healować, ten się healuje. Gdzie jest Krzysiu?
Dobra, do przodu, chodź.
Beata, weź sobie maila, tutaj masz maila jeszcze.
Peter gdzieś była, płynęła.
No.
I chodźcie tędy, w dół.
Na dół.
Tutaj, 3, 4.
3, 4.
A co z tymi kanistrami?
No już się spaliły.
Aha, spoko.
No przez to, że ktoś się podniósł i...
Spitter.
A!
Jockey.
Dobra, chyba inaczej to trzeba zrobić.
Nie.
Smoker złapał go.
Smoker na mnie.
Bejla rzućcie, kto może.
<laughs> Zostaw go! No dobra.
To może Bejla rzućcie, ej, szybko.
Rzucam.
Rzucony bail.
I wrzucajcie od razu te kanistry, bo to nie ma sensu tak.
<laughs> I tak tego nie przejdziemy, tego się nie da przejść.
Jak to nie ma sensu?
Znaczy, no, jest sens, ale nie da się.
Da się, tylko jesteś kiepski. Aaaa!
Sama jesteś kiepska.
Charger.
A,
Gdzie?
Charger jest przy jednym ze schodów.
weźmy teraz ten z dołu, chodźcie, weźmiemy. Ten z dołu, chodźcie.
No, tak, idziemy.
Beata, nadążaj. Beata została w tyle, Beata została w tyle, czekajcie na nią.
No.
No to...
No to graj drużynowo, Krzysiu. Charger!
Tak.
Pobiegł sobie, jockey.
Fucking shit.
Jockey na Beacie. Dobra, zabijcie Jockeya i lejcie Chargera.
Tomek, złapało cię?
Nie?
Tomek jest bezpieczny.
Zabij Jokeja, jak biegnie za tobą.
Hunter, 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 Hunter na Tomku.
Jokej, plecy.
Hunter na mnie!
Beata, ratuj wszystkich.
Lata prawym.
Hunter!
Dobra.
Prawym.
Spitter plunęła, uciekajcie. Charger. I Beata jak zwykle prosto pod ostrzał. Spitter za kimś.
Wezmę jedną.
Tank? Czy mi się wydawało?
Tak.
Tak.
Zostaw jedno, zostaw jedno.
Dobra, ja to wrzucam, tylko potrzebuję asekuracji, fuck!
Płonie. Uciekaj, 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 uciekaj! Przed tankiem asekuracji. Uciekajcie, póki płonie. Po co podchodziłeś, Tomek, do niego?
Shotgun więcej zadaje, jak już podejdzie się.
No dobra, ale na taki dystans ty wszedłeś w niego.
Gdzie wy jesteście?
Są rzucani na wszystkie strony.
Kurde, gdzie jest dla...
Aaaa!
No, ty masz dużo HP, ty masz
Aaaa!
Strzelaj z nim się, hej!
bardzo dużo HP.
No wiem.
Rzuć niego Bejla, ej, rzuć niego Bejla.
Aaaa!
Beata Bale, Bale.
Bejla rzuć.
Dobra, nieważne, Beata leży.
No, już za późno.
O, uratowała się, lol!
Tomek, powinniśmy robić
Bale, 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 Bale.
Co Tomek, co masz do mnie pretensje, człowieku, weź się odpierdol,
beczki i od razu je wrzucać, a nie...
I Beata w ślepym zaułku.
już nie mogę.
Ja ci tylko... A, chuj.
Jaki wydup.
Próbuję mówić, że bez sensu, że próbowaliśmy czekać z tymi beczkami.
Uciekaj, uciekaj.
To było powiedzieć coś w trakcie, a nie po grze, tak? Dziękuję, dobranoc.
Mówię, wrzucajmy, bez sensu czekać. Już powiedziałem to.
Kiedy to mówiłeś? A?
Powiedziałem.
No.
No jesteś sama, bo uciekłaś od nas.
Fuck.
Ładuj tam tą beczkę, ładuj tam tą...
Już po niej, jockey.
Ej.
Ja pierdzielę.
Powiedziałem to, Tomek, jak ty powiedziałeś, żeby zostawiać te rzeczy. Nie ma sensu wszystkiego na raz wrzucać.
Ej, ale wy wydupiacie. <laughs> Jak krótko żeśmy przeszli.
Nie no, Krzysiek ma jakieś pretensje do mnie, nie wiem czemu.
Boże.
Trzeba jockeyem też jednego złapać i prosto w witch go wciągnąć.
No nie wiadomo, czy teraz będzie Witch.
No to by było chamskie, jakby nie było. Gdzie sadzimy?
Dobra. Tu im robimy damage.
Ja spróbuję Place'a zrobić, okej?
Ja jestem tym, też mogę ściągnąć jednego.
Ty... Nie, nie. No,
Ale bez sensu ja będę. Ja się zrespię za plecami, spróbuję jakoś ściągnąć.
dobra, idź za plecy.
O Jezus, jak zwykle Kosior musi mieć bucha w oczach.
Dawaj, jokejem, wyskakuj.
Przynajmniej ktoś go zabił.
Aj.
Nie! Fuck.
Kurde, zrespią się i zjadą na dół. A nie, jeden został z tyłu. Dobrze. Ktoś przy tej łyczce musi stanąć.
Mam raz dwa, żeby się zrespić.
Zespicie się?
Ja już się respię zaraz.
Szybko, szybko przy łódce.
Ja jestem chargerem. Gdzie jest?
Szybko przy łódce, dobra.
Oni i tak tutaj nie wejdą stąd bez uszkodzenia witch.
Na pewno ktoś od nich padnie. <gasps>
Maciek, wchodzisz pierwszy, jak wejdziesz?
Ja pierwszy.
Nie, Maciek wchodzi pierwszy, ty drugi.
Dobra, Maciek, jesteś, jesteś.
No to chodź do nas, ej!
Kiedy wchodzić, mówcie?
Gdzie?
E, E,
Na dół!
A nie mogę być
naciśnij E.
Kiedy
u góry?
E.
wchodzić, bo nie widzę drzwi?
Maciek, teraz, teraz, kurde, no!
Dawaj, dawaj, dawaj!
No pytam się kiedy!
Maciek.
A wy kurde nic!
Kurde.
No stary, pytałem się!
My ci mamy mówić
No to...
Mówcie mi kiedy!
kiedy?
A pier...
No mówiłem, nie widzę drzwi windy! I Witch ich nie zabiła.
No i nie zabiję. Bliżej.
Fucking shit.
Dawaj tym chargerem. Dobrze, pięknie.
Boże! Złapał, jest, ale kurde, nic mu nie zrobiłem. Trzeba któregoś złapać i w Witch go wprowadzić.
Ja tutaj jestem. Myślę, że jakiś strzeli.
Jaja jakieś.
Mówię, Tomek, ja powinienem pierwszy wlecieć.
Jezu, to było coś zrobić, a nie, kurwa.
To kurde, mówiłem ci, że ja pierwszy chcę.
Nie denerwuj mnie, człowieku.
Fuck.
Smokerem dawaj, ściągnij tutaj kogoś.
Będę próbował.
I teraz pobiegliście. Mogę mnie nie
No Witch, zrób coś ze sobą. No popatrzcie, no Witch w ogóle się nie rusza.
Nie, nie zrobi, dopóki ktoś nie strzeli.
No Boże.
Charger tam by się przydał. Kto się próbuje healować? Maxyim, dawaj, ściągnij go. Masz język? Masz.
Jest! Jest! Jest!
Dobra.
<laughs> Udało się go wciągnąć.
Jakby ktoś tu chciał, to go ściągnij.
Dobra, dobra, pilnuję.
Dobra.
Nie zabieraj, nie zabieraj, nie zabieraj, hunterze. Idź poluj na tego w garniaku szybko.
Stanę przed jak coś.
Złapcie go. Ale derp. Kto ty derpem tak zrobił?
Fuck! Co jest w tym garniaku?
Ale yo. Kogo ja tak zlałem teraz?
Ja Kubunia.
A, Maksyma zlałem profesjonalnie.
Łapie go ktoś?
Nie mogę, bo nie mam jeszcze tego skoku.
Spróbuję.
Czeka tam w rogu. Dobra.
Ale w dupę. Uuu, udało nam się, ale więcej zrobili. Ech, ale my bez tanka.
No ale my i tak wygraliśmy.
No, jej.